Laudetur, proszę państwa! Kto z nas nie marzył o trójkąciku? Zacznę troszkę perwersyjnie, a do tych wynurzeń i do połączenia ich z teologią, eklezjologią, eschatologią zachęca mnie wspaniała, jaśniejąca nam jak gwiazda postać księdza Iwana Rupnika. Iwan Rupnik. Duchowny katolicki, autor mozaik, utalentowany artysta podobno, choć niektórzy piszą, że to kiczownik, zmuszał do seksu, no wymuszał to psychicznie zakonnice, całą masę zakonnic w czasach swojej świetności, jak argumentował. Otwarcie się na nowe doznania i przeżycia duchowe i uwaga, zjednoczenie z Trójcą Świętą, seks z nim oznaczał jednocześnie seks. I właśnie tutaj wy mi powiedzcie, czy był to seks z Panem Jezusem, Bogiem Ojcem, czy tylko gołębicą? Był, żeby to był w trzeciej sytuacji seks zoofilny. Tak argumentował Rupnik. Idąc do łóżka ze mną, będziesz uprawiała także seks z Jezusem. No nawet oficjalnie dzisiaj Kościół katolicki mówi, że każdy stosunek małżeński, akt małżeński, przepraszam, innych nie ma, no. Każdy akt małżeński zarazem zawsze nam towarzyszy Pan Bóg czy Pan Jezus w tym dziele otwarcia się na poczęcie. No nie wiem, kto nam towarzyszy, jeżeli to nie jest otwarte na poczęcie, a tylko na plugawą rozkosz. No więc zajefajny był ten Rupnik. To wszystko wyszło. Ostatnio, zdaje się, Franciszek go nawet ekskomunikował, ale długo już po wyjaśnieniu tej sprawy cieszył się wielkimi łaskami. Mimo że w tych trójkątach z Jezusem brał ją dziesiątki. To mogło być i kilkadziesiąt zakonnic, z tego co wiem. Tygodnik Powszechny to taki smaczek, pisał o zjazdach w Krakowie takiej wspólnoty skrzywdzonych w kościele. Chodzi konkretnie o molestowanych i tak się składa, że ich modlitwy odbywały się w kaplicy ozdobionej mozaikami przez tegoż Rupnika. No słuchajcie, tego to by już nie wymyślił sam Mrożek. Tu trzeba <laughs> powiedzieć, że zasłonięto te mozaiki na czas spotkań tej grupy, czy też wyprowadzono ją z tej sali. Każdy, kto ma myśli trójkąty, czworokąty, wielokąty, niech pamięta jedną rzecz. Kościół katolicki, dokładnie, w osobie księdza Iwana Rupnika doskonale tutaj uzasadnił, dlaczego nie ma w tym nic złego, dlaczego eklezjologicznie, eschatologicznie wszystko jest wytłumaczone. Pamiętajcie, tak jak kiedyś Lenin był zawsze z nami, dlatego łóżka w Związku Radzieckim były zawsze trzyosobowe, tak teraz w akcie małżeńskim, no nie wiem, być może i nie małżeńskim, skoro to były zakonnice, z nami jest i Jezus, Bóg Ojciec i gołębica Duch Święty. Byłybyż to w takim razie nawet może i pięciokąty w pewnych sytuacjach. Polecam księdza Rupnika, gwiazdę na firmamencie kapłanów wyklętych. Ramen, proszę państwa.